Coast to Coast to stacja, w której nie potrzebujemy piłki, potrzebujemy tylko stalowe płuca i dużo, dużo, dużo chęci, wytrzymałości. Zabawa jest następująca. Biegamy w poprzek boiska, od linii bocznej do linii bocznej. Tutaj na tej sali szerokość boiska nie jest przepisowa, jest dużo krótsza, dlatego też pokażę Wam to w troszeczkę innej formie, ale myślę, że każdy rozumie, o co chodzi kiedy mówimy o bieganiu od szerokości do szerokości. Zatem biegam i zabawa polega na tym, żeby co najmniej dotknąć nogą linii. Jeśli przekroczymy, to jest wszystko w porządku, ale jeżeli nie dotkniemy, to nie zaliczamy Wam tej odległości. Każda odległość to są dwa punkty. Jedna odległość to dwa punkty. Jak najwięcej zrobimy, to wtedy dostaniemy jak najwięcej punktów. Pamiętajcie, żeby i po jednej stronie, i po drugiej stronie dotykać nogą linii, albo nawet zrobić krok za, żeby mieć tę pewność, że wykonaliśmy odpowiednią odległość. Podczas KACPA Challenge chcemy doskonalić technikę, opanowanie piłki, to jak rzucamy, to jak kozłujemy, to jak podajemy, ale nie możemy zapominać, że jeżeli będziemy mieli nawet bardzo dobrze wytrenowane te umiejętności, a nie będziemy mieli wytrzymałości, to na boisku może nam tego tlenu w płucach po prostu zabraknąć. Dlatego też ta stacja Coast to Coast jest po to, żeby przekroczyć swój limit, żeby stać się jeszcze lepszym, jeśli chodzi o wytrzymałość, a tej wytrzymałości nigdy, nigdy nie jest za wiele. Powodzenia.